29 maja 2024 roku oficjalną premierę miało Squad Busters. Wielu internetowych twórców liczyło, że gra osiągnie spektakularny sukces i stanie się drugim Brawl Stars w świecie gier mobilnych. YouTuberzy tacy jak VCR, Panda czy Tori, pomimo dużego początkowego entuzjazmu, szybko spisali produkcję na straty, ograniczając publikowane z niej treści. Lecz patrząc na popularność Squad Busters, która umiera z każdym kolejnym dniem, nie ma co im się dziwić. Ja jestem Adriano, w Squad Busters spędziłem naprawdę mnóstwo czasu i postaram się dzisiaj wyjaśnić, dlaczego według mnie najnowsza produkcja od Supercell szybko upadnie. Natomiast jeśli Ty masz inne zdanie, zachęcam Cię do podzielenia się nim w komentarzu. Najciekawsze opinie dostaną ode mnie serduszko. Oglądajcie też materiał do końca, ponieważ chciałbym Wam przekazać kilka ogłoszeń w ramach tego, że jest to pierwszy film na kanale. Na wstępie chciałbym zaznaczyć, że jestem naprawdę podekscytowany, jak kanał szybko się rozwija, ponieważ jeszcze wczoraj nie było nawet 100 subskrypcji, dzisiaj już mamy 270 w momencie, kiedy nagrywam ten materiał, więc z racji tego, że obiecywałem, tak jak obiecywałem w shortach, jeżeli subujecie, jeżeli dajecie lajki i przekroczyliśmy też tą magiczną barierę 100 pierwszych subskrypcji, losujemy sobie osobę, która zdobędzie karnet zadymiarski i karnet zadymiarski trafia w ręce Edgar Fana. Więc Edgar Fan, odezwę się do Ciebie w komentarzu, żebyśmy ustalili, jak po prostu się skontaktujemy. Jeżeli Wy też chcecie brać udział w takich konkursach, bo następny myślę, że będzie organizowany na 1000 subskrypcji, ale widząc, w jakim tempie po prostu to wszystko idzie, to myślę, że to jest kwestia dosłownie kilku dni. Więc jeżeli chcecie brać udział w kolejnym konkursie, no to zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie subika, no i będziecie brać udział w losowaniu. Natomiast przechodzimy już do meritum tego materiału. Dlaczego Squad Busters upadnie? Postaram się to przedstawić na przykładzie mojego konta, ponieważ odkąd była oficjalna premiera gry, grałem w Squad Busters codziennie. Teraz w kilku ostatnich dniach troszeczkę może się to zmieniło, bardziej przerzuciłem się na Brawl Stars, jeśli mam być szczery. Natomiast w Squad Busters grałem od początku oficjalnej premiery, kilka gierek dziennie, odbierałem wszystkie skrzynki, brałem udziały w eventach, natomiast nie wydałem ani złotówki. I do czego to doprowadziło? Do tego, że w lidze oddziałów nie zagościłem ani razu, ponieważ według mnie gra ta jest nastawiona bardzo na pay to win. Żebyśmy odblokowali lepsze postacie, żebyśmy szybciej zdobywali nowe światy, potrzebujemy po prostu wydawać dużo pieniędzy, żebyśmy mogli po prostu robić postępy w grze. I dla przykładu pokażę Wam, o co mi chodzi. Jeżeli na przykład chodzi o oddział. Mam dosyć sporo postaci, gdzieś tam ostatnie jeszcze nie są wylosowane, natomiast codziennie grając w grę od oficjalnej premiery, nie wydając nawet złotówki, nie mam nawet jednej postaci ulepszonej na 4 gwiazdki. Natomiast teraz, jeżeli weźmiemy takiego na przykład barbarzyńcę, Pierwszy stopień, drugi, trzeci i czwarty. Różnica między trzecim a czwartym stopniem jest po prostu kolosalna. Gdy on wpada w furię, to po prostu one-shotuje pozostałe postacie na mapie. Więc w momencie, kiedy ja gram już, nie wiem, 2 miesiące w tą grę i nie mogę po prostu odblokować nawet jednej postaci na 4 gwiazdki, bo naprawdę mi sporo jeszcze brakuje. Zobaczcie, mam tylko dwóch barbarzyńców 3-gwiazdkowych. Jeżeli chodzi natomiast o pozostałe postacie, czy na przykład Goblina mamy 2. Był event teraz na kurczaka. Event na kurczaka, który dał naprawdę sporo postaci. Też mamy tylko 3 kurczaki zrobione tak naprawdę. Więc jeżeli nie wydajemy dużo kasy, żeby w sklepie kupować na przykład te oferty, które tutaj się pojawiają specjalne, tylko że te oferty też nie są tanie, bo patrzcie, tutaj 12 zł mamy za Shelly, potem mamy 24 zł, więc no tu akurat powiem Wam, że jest tylko 2 razy Shelly do zgarnięcia, czasami pojawia się większa ilość, nie wiem, czy tak nie jest tutaj z wieprzowym jeźdźcem. Natomiast chodzi o to, że trzeba wydawać pieniądze, żeby po prostu te postacie rozwijać. No według mnie to powinno o wiele szybciej iść, bo można teoretycznie też sobie je za monety kupować, natomiast jeżeli chodzi o monety, no to nie oszukujmy się, no to jest też po prostu nieopłacalne. Lepiej sobie kupić bilety skrzyń i po prostu grać więcej gierek i tam dropić sobie właśnie te postacie. Kolejna kwestia to jest podróż oddziału, ponieważ gram też naprawdę dużo, grałem przynajmniej w to Squad Busters i w końcu, kiedy udało mi się dobić ten 90 poziom, no to oni zrobili coś takiego, że wcześniej na 90 poziomie była Liga Oddziałów, teraz Ligę Oddziałów przenieśli na 120 poziom, natomiast na 90 poziomie umieścili Lodowy Świat. W momencie, kiedy ja gram już 2 miesiące i nie mogę wejść do Competitive, to po prostu no też jest to według mnie mega słabe, ponieważ gry takie jak Brawl Stars, nie wiem, League of Legends, każda według mnie gra, która ma competitive, jest o wiele lepszą grą z tego względu, że jest ta rywalizacja, że o coś gramy, jest ten zastrzyk adrenaliny, emocji i po prostu według mnie Liga Oddziałów powinna być o wiele szybciej dostępna, a nie tutaj na 120 poziomie. I obawiam się znowu czegoś takiego, jak zrobili to w przypadku Lodowego Świata, że w momencie, kiedy będę miał już tutaj gdzieś 119 poziom, to nagle znowu oni zrobią coś takiego, że na 120 poziom dadzą na przykład jakiś świat, nie wiem, halloweenowy świat, natomiast Ligę Oddziałów przesuną gdzieś na 150 poziom. I ja w ten sposób, grając for fun, for free, bez wydawania pieniędzy, nigdy nie dostanę się do tej Ligi Oddziałów. Więc no to jest też według mnie mega słabe. Kolejna kwestia to jest kwestia taka, że mogliby też urozmaicić troszeczkę tryby gry. Nie chodzi mi o to, żeby pododawać tutaj po prostu Nie wiem, gdzie tutaj pokazać w sumie jakieś kolejne tryby gry, tak jak mamy na przykład tam większy wysyp klejnotów, czy po prostu jakoś postacie inaczej nam dropią ze skrzynek. Chodzi o to, żeby na przykład można było sobie wspólnie zagrać, ale nie zagrać wspólnie w ten sposób, że gramy przeciwko siebie, tylko na przykład, że gramy wspólnie we dwójkę przeciwko pozostałym innym graczom, którzy też grają w parach. Na przykład to jest, rzucam po prostu jeden losowy pomysł, gdzie moglibyśmy troszeczkę właśnie wpłynąć w ten sposób, żeby była ta gra ciekawsza. Ponieważ ta gra się może znudzić. Cały czas robimy w zasadzie to samo. Jeżeli chodzi na przykład o Brawl Stars. Porównajmy sobie to do Brawl Stars. Tam mamy różne postacie, możemy każdą wymasterować, każdą robimy inaczej się gra, mamy strzelców, mamy walczących wręcz, w sensie kontrolujemy tą postać, możemy po prostu sobie ją wymasterować. Natomiast tutaj w Squad Busters tworzymy zespół, który tak naprawdę gdzieś tam losowo atakuje. Nie wiemy, nigdy nie mamy pewności, jak ta postać zaatakuje drugą postać. Więc tak naprawdę fajnie byłoby to też urozmaicić w jakiś sposób. Widać, że gra po prostu traci na popularności. Nie wiem, czy to jeszcze w aktualnościach będzie to pokazane. Natomiast był taki event społeczności. Event społeczności był to kurczakowy szał i polegał on na tym, że po prostu każdy gracz, biorąc kurczaka ze skrzynki, nabijał po prostu tutaj te poziomy poszczególne i mogliśmy odebrać sobie mega jednostkę, mogliśmy sobie trochę tych kurczaków odebrać, trochę golda. No trwało to naprawdę długo. Z tego co wiem, w innych grach Supercella jak Clash Royale czy no te inne produkcje, ogólnie o wiele szybciej te eventy społeczności są nabijane, nawet jeżeli próg jest wyższy aniżeli tutaj w tym kurczakowym szale. Tutaj natomiast no, trwało to dosyć opornie, jeśli mam być szczery, i w sumie się nie dziwię, ponieważ Squad Busters traci na popularności. Co mogliby zrobić twórcy właśnie, żeby troszeczkę rozkręcić tą grę? No według mnie no, musiałaby wejść jakaś giga duża aktualizacja, właśnie z jakimiś na przykład nowymi trybami gry, tak jak na przykład, żeby grać to duo. Według mnie Liga Oddziałów powinna być o wiele wcześniej, ponieważ rywalizacja to jest według mnie to, co napędza gry, więc fajnie jakby można było te pucharki tutaj o wiele szybciej na przykład zdobywać w tej lidze oddziałów. No, potrzebujemy na pewno jakichś zmian. To nie może zostać tak, jak w tym momencie to wygląda, ponieważ według mnie ta gra naprawdę szybko upadnie. Potrzebna jest jakaś giga aktualizacja i wtedy w tym momencie, kiedy będzie to giga aktualizacja, może to coś zmieni. Karnet klejnotów raczej tutaj bym nic nie kombinował, ponieważ można go sobie na spokojnie nabić. Tutaj akurat nie ma raczej większych problemów z tym, ponieważ zostało na przykład jeszcze 15 dni, ja już jestem tutaj na 30 poziomie.
Natomiast jeżeli chodzi o tą podróż oddziału, jeżeli chodzi o na przykład te jednostki, no żeby te jednostki, oni chcą wprowadzać jednostkę na piąty poziom, która już jest wkrótce tutaj napisane. Natomiast jak większość graczy, którzy grają free to play, nie będą mieć nawet czterogwiazdkowej postaci. No to jaki sens jest wprowadzania pięciogwiazdkowej postaci? Taki jest sens chyba tylko, żeby osoby, które po prostu wydają pieniądze na tą grę, żeby jeszcze szybciej zdobyły sobie tą pięciogwiazdkową postać i żeby jeszcze różnica między graczem free to play a pay to win zrobiła się jeszcze większa i żeby po prostu nie dało się już wtedy grać w tą grę. Więc według mnie no ta gra potrzebuje zmian, jeżeli Supercell chce nadal w nią inwestować i chce ją rozwijać. Po prostu według mnie powinni bardziej to zbalansować między właśnie wydawaniem pieniędzy a darmowym graniem, żeby no każdy gdzieś tam miał bardziej równe szanse. Takie jest moje zdanie, oczywiście nie narzucam wam go, natomiast możecie się podzielić swoimi opiniami, jeżeli gracie w Squad Busters w komentarzach. Następny materiał, jaki planuję zrobić coś z Brawl Stars, więc możecie wyczekiwać. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostawcie tego lajka, subika, weźmiecie wtedy udział w konkursie na losowanie kolejnego karnetu zadymiarskiego. A póki co trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!